Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj widzimy się z kamerą już na swój główny kanał oraz na ten. Yy, zakupiłem nam kamerę, żebyśmy mieli pełnoprawny kanał. Tego mi brakowało w sumie. Dość dobra jakość, jak widzicie, jest to cztery K, więc naprawdę ładnie. No i co, dzisiaj sobie zagramy challenge'ik, jak zwykle na tym kanale. Będzie on polegał na tym, że nie mogę używać w ogóle T N T oraz Fireball Jumpów, czyli ani to, ani to. Nic. Chyba się rozumiemy, jest to dość trudny challenge, ponieważ ja tego bardzo często używam. No i jest to wręcz na Kokscrafcie niezbędne, no nie? Więc y, będzie trzeba troszeczkę tego poćwiczyć, żeby nie było aż tak ciężko, ale pewnie nic nie pomoże, więc pogramy sobie na solo pewnie w praktyce. Złoto mi się przyda na potem. Dobra. Skip gierka. Pójdziemy sobie na solo w takim razie, bo gościu nie ogarniał. Się budować nie w niektórych miejscach takich, gdzie normalnie by się dało. Dobra, teraz tu. Muszę uważać, bo no będzie to mniej dynamiczna rozgrywka bardzo, a ja takiej nie lubię. Irytuje mnie taka. No i mnie zabił. Chowane przez to. O, widzicie? Nie da się budować w tamtym miejscu i to jest lipa straszna, ale podjedziemy go oczywiście. Jezus, przyszedł Kidos. Nie zauważyłem go. Dobra, lecimy dalej. No dobra, próbujemy. Nie lubię takich dużych map, jak takie rzeczy mam robić, ale już nie będę skipował, bo mi się nie chce. Mam z godzinę na nagranie tego odcinka, bo nie chcę się więcej. Różowy będzie szedł, to bardzo dobrze. Niech sobie zbuduje ten mostek. Mi się nie chce. O, no widzicie, ja nawet nie łapię. Dobra. Tu już normalem. Nie chcę spaść. Co on robi? Co ty robisz? Co on robił w ogóle? Zmarnował sobie. Idziemy sobie to.
Zobaczcie, jaki on jest słaby. Cyk, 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 cyk. Będzie leciał? Nie będzie. No to tak, lecimy teraz my na niego. On mnie nawet nie dotknie w P V P, więc... Taki typ gracza chyba już. Tak bywa, no co. Musimy na skos, to już w ogóle na skos to ja w ogóle nie obiecałem, znaczy diamentowy, przepraszam, bo to za emeraldy, ale no. No wiecie, o co chodzi. Dobra. Tam jest gościu. Prawie się z tobą bić nie będę, chłopie. Tak sobie zrobię. Te dzieciaczki na tym Kokscrafcie to spadają. Chyba spadł. Albo i nie. Cool. Ja będę już sobie kupię takie rzeczy. O. No i widzisz, też sobie kupiłem, jak widzisz. Pyknę sobie do niego, tak o. E, co jest? Ej, ja się, widzowie, zbugowałem chyba. Autentycznie. Ej, co jest? Widzowie? Ja się zbugowałem autentycznie. Widzieliście, co się stało? Dobra, pomińmy to. Jeszcze raz. Co się stało, lol? Co on będzie robił? Ja myślałem, że on będzie T N T walił. O. Kokscraft, be like. Kokscraft moment. No i co będzie robił? Oj. Ja się złapałem jakimś cudem. Szybko pójdzie, bo to gość nie ogarniam, jak widzieliście. No dobra, zobaczmy, jak się klepiesz. A, nie dało się ciebie bić, ale i tak cię rozwalę. Jak widzisz. Od niedawna nagrywam na ten kanał. Dla mnie już są nudne Bedwarsy na Kokscraft, bo no, tu są słabi gracze przeważnie, więc tego typu właśnie jak ten gracz. Ale już się za długo z nim trochę bawiłem i trochę prze-, przegapiłem moment, bo już powinien być, powinienem być już dawno u jakiejś innej osoby. On ma tu, chłopie, zamek. Dobra.
Okej, przejdę sobie ciebie. Asusi. Widzieliście, jak się emeraldziaka zabija? Z protem i wszystkim bez niczego. Tak się to robi, widzowie. A ja na to szczur mówię. Pato. Ile szczurów. Szczury, dawajcie go. <laughs> Gościu, co w ogóle nie wiedział, co się dzieje. Dobra, widzowie. Jak widzicie, wygrałem. Udało się. Było to ciężkie dla mnie, bo ja tak nie umiem grać. No ale jakoś to poszło. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. I trzymajcie się. I papatki.